Witam w nowej porcji horrorowych newsów, a w środku między innymi Constantine dwa, sequel Projekt Monster oraz ekranizacja gry The Last of Us. Zaczynamy! Zwiastun Werewolf by the Night. Werewolf by the Night to tytuł specjalnego projektu powstałego dla platformy Disney plus. Produkcja M C U doczekała się pierwszego zwiastuna, który przypomina klasyczne horrory Universalu. Werewolf by the Night to sześćdziesięciominutowy program specjalny stworzony z myślą o emisji na Disney plus. Obraz należy do kanonu M C U, a jego producentem wykonawczym jest Kevin Feige, prezes Marvel Studio. Fabuła prezentuje się następująco. W mroczną i ponurą noc grupa łowców potworów wyłania się z pomiędzy cieni. Gdy umiera ich lider, członkowie zespołu gromadzą się w świątyni Heliotropu. Następuje makabryczny rytuał, a uczestnicy spotkania zostają zmuszeni wziąć udział w śmiertelnej rywalizacji o pewien potężny relikt. Wkrótce dojdzie do starcia z niebezpiecznym potworem. Premiera siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku. Program Splat Film Festival. Pojawił się pełny program największego horrorowego wydarzenia w Polsce. Splat Film Festival to festiwal kina grozy, który odbędzie się w okolicach Halloween zarówno online, jak i stacjonarnie w Warszawie i Wrocławiu. W repertuarze znalazły się niemal same nowości i przedpremiery. W tematycznych blokach o nazwach takich jak Strach i Terror, Strasznie Śmieszne, What the Fuck, Dokumenty, Kultowe i Najlepsze z Najgorszych znalazło się dwadzieścia siedem filmów oraz kilkanaście krótkich metraży. Są to między innymi Terrifier dwa, Czarne okulary Dario Argento, Tarantinowski Saloum czy nowy film Tromy. Szczegóły dotyczące festiwalu znajdziecie w opisie filmiku. Powstanie Constantine dwa. Pojawiła się oficjalna informacja o tym, że film Constantine z dwa tysiące piątego roku z Keanu Reevesem w tytułowej roli doczeka się sequela. Do roli Konstantina powróci Keanu Reeves, a na stanowisku reżysera Francis Lawrence. Scenariusz napisze Akiva Goldsman, który będzie także producentem wraz z J J Abramsem i Hanną Minellą. Film powstanie dla Warner Brothers. Na ten moment nie ma informacji na temat daty premiery ani zarysu fabuły. Teaser MaXXXine. Przed premierą nowego horroru Ti Westa Pearl, prequela tegorocznego X, studio A dwadzieścia cztery ogłosiło, że w drodze jest także trzeci film, którego akcja rozgrywa się w uniwersum X. Film jest zatytułowany MaXXXine i osadzony został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Mia Goth powróci i ponownie zagra jedną z dwóch ról, które grała w oryginalnym filmie. Po wydarzeniach z X, MaXXXine jako jedyna ocalała kontynuuje swoją podróż ku sławie jako aktorka w Los Angeles lat osiemdziesiątych. Premiera filmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Teaser znajdziecie w opisie filmiku.
Zwiastun rebootu Hellraisera. W sieci pojawił się zwiastun nadchodzącego rebootu Hellraisera. Reżyserem rebootu jest David Bruckner, który ma na swoim koncie takie filmy jak Dom Nocny, Rytuał czy V H S. W kultowego Pinheada wcieli się natomiast transseksualna aktorka Jamie Clayton. Hellraiser skupi się na zmagającej się z uzależnieniem młodej kobiecie granej przez Odessę A'zion. Kobieta wchodzi w posiadanie charakterystycznego dla serii pudełka łamigłówki, nieświadoma, że przywołuje ono Cenobitów. Premiera filmu siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku. Zwiastun Apokawixy. W sieci pojawił się zwiastun polskiego zombie movie Apokawixa w reżyserii Ksawerego Żuławskiego. W filmie grupa młodych osób postanawia zorganizować wielką imprezę w nadmorskiej posiadłości jednego z kolegów. Na miejscu dojdzie do wybuchu epidemii, której skutkiem będzie atak zombie. W obsadzie zobaczymy Mikołaja Kubackiego, Walerię Gorobec, Natalię Pitry czy Alicję Wieniawę-Narkiewicz oraz Sebastiana Fabijańskiego, Tomasza Kota, Cezarego Pazurę i Matyldę Damięcką. Premiera filmu siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku. Serialowy Pozwól mi wejść. W sieci pojawił się zwiastun Pozwól mi wejść, serialu zainspirowanego szwedzką powieścią i filmem o tym samym tytule. Pozwól mi wejść to serial stacji Showtime powstały na bazie szwedzkiej powieści z dwa tysiące czwartego roku, której aktorem jest John Ajvide Lindqvist oraz filmu z dwa tysiące ósmego roku. Serial opowie o Marku i jego dwunastoletniej córce Eleanor, których życie zmienia się na zawsze, kiedy ona zostaje przemieniona w wampira i zamknięta na zawsze w dziecięcym ciele. Premiera serialu siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku. Zwiastun Knock at the Cabin. Do sieci trafił zwiastun kolejnego filmu, za którego reżyserię odpowiedzialny jest M. Night Shyamalan. Tym razem twórca Split postanowił zekranizować powieść Paula Tremblaya The Cabin at the End of the World. Adaptacja ma tytuł Knock at the Cabin i jest thrillerem z nurtu Home Invasion. Fabuła prezentuje się następująco. Podczas wakacji w ustronnym domku młoda dziewczynka i jej rodzice stają się zakładnikami czworga nieznajomych, którzy żądają, aby rodzina dokonała nieprawdopodobnego wyboru w celu powstrzymania apokalipsy. Mając niewielki kontakt ze światem zewnętrznym, rodzina musi zdecydować, w co wierzy, zanim wszystko będzie stracone. W rolach głównych wystąpią Dave Bautista, Rupert Grint i Nikki Amuka-Bird, a także Ben Aldridge i Jonathan Groff. Premiera filmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku.
Serialowi Skanerzy Cronenberga. Skanerzy, horror z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w reżyserii Davida Cronenberga, zostanie przeniesiony do serialu, który zagości w H B O Max. Oryginalny horror science fiction osadzony został w świecie wypełnionym skanerami, telepatami rzucającymi się sobie do gardeł w pozornej walce dobra ze złem. W rolach głównych wystąpili Steven Lack, Jennifer O'Neill i Michael Ironside. Mimo że początkowo film spotkał się z chłodnymi recenzjami, Skanerzy w końcu osiągnęli status dzieła kultowego, przynosząc swojemu scenarzyście i reżyserowi międzynarodowy rozgłos, nadając mu zasłużony tytuł mistrza horroru cielesnego. Zgodnie z oficjalnym streszczeniem powstającego serialu można wywnioskować, że tytułowi skanerzy tym razem będą antagonistami. Są oni opisani jako nieugięci agenci o niewyobrażalnych mocach, którzy polują na dwie kobiety żyjące na obrzeżach współczesnego społeczeństwa. Kobiety muszą nauczyć się współpracować, aby obalić ogromny spisek zdeterminowany, by je poskromić. Data premiery nie jest jeszcze znana. Sequel Projekt Monster. Studio Paramount Pictures przygotowuje powrót swojego hitu Cloverfield. Na razie nie ogłoszono, w jaki sposób nowa produkcja będzie związana z powstałym uniwersum. Wiadomo natomiast, że za kamerą stanie Babak Anvari, a wśród producentów są J J Abrams oraz Matt Reeves, autor pierwszej części z dwa tysiące ósmego roku, który ma na swoim reżyserskim koncie także między innymi nowego Batmana. Projekt Monster to utrzymany w konwencji paradokumentalnej film science fiction o inwazji potworów z innego świata. Pierwsza odsłona z dwa tysiące ósmego roku opowiadała o bohaterze imieniem Rob, który dzień przed wyjazdem do Japonii bierze udział w przyjęciu pożegnalnym. W trakcie imprezy goście dowiadują się z wiadomości o trzęsieniu ziemi, a na horyzoncie eksploduje kula ognia. Wkrótce miasto opanowują niezidentyfikowane istoty. Do tej pory powstały jeszcze dwa filmy. Cloverfield Lane dziesięć z Johnem Goodmanem i Mary Elizabeth Winstead oraz Paradox Cloverfield o załodze Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, która pracuje nad rozwiązaniem kryzysu energetycznego na Ziemi. Data premiery filmu nie jest jeszcze znana. Zwiastun The Last of Us. W sieci pojawił się zwiastun serialu H B O Max The Last of Us opartego na popularnej grze komputerowej. Serial rozgrywa się dwadzieścia lat po zniszczeniu współczesnej cywilizacji. Do jej upadku doprowadził zmutowany grzyb, który przejmuje funkcje motoryczne ofiary, czyniąc ją fantazyjnie wyglądającym zombie.
Naszymi przewodnikami po tym niegościnnym świecie jest Joel, zgorzkniały ocalały, oraz Ellie, czternastoletnia dziewczynka uratowana z opresyjnej strefy kwarantanny, która wydaje się być kluczem do ocalenia ludzkości. To, co zaczyna się jako mała fucha, wkrótce staje się brutalną, rozdzierającą serce podróżą, ponieważ oboje zmuszeni są przemierzać zrujnowane Stany Zjednoczone oraz bezgranicznie sobie zaufać, aby przetrwać. W rolach głównych zobaczymy Pedro Pascala, The Mandalorian i Bellę Ramsey, Gra o Tron. Premiera serialu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zwiastun znajdziecie w opisie filmiku. Zmarł Henry Silva. Henry Silva w wigilię swoich urodzin odszedł do Walhalli filmowych antybohaterów. Przeżył dziewięćdziesiąt cztery lata bez jednego dnia. Pisano o nim, że jego uśmiech wygląda jak otwarta rana. Silva wystąpił w stu czterdziestu filmach, między innymi w Niko ponad prawem, Kod Milczenia, Ludzki Odruch, Raptus, Rzeka Dolarów, Ucieczka z Bronxu, Ghost Dog, Wojownik Cyborg, Assassination i wielu, wielu innych. To już wszystko na dziś. Jeżeli seria Wam się podoba, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie ten kanał i rzućcie okiem też na moje inne materiały. Do zobaczenia w kolejnych newsach.